W ramach odbywającego się na kieleckim Rynku Festiwalu Sportów Plażowych w dni powszednie organizowane są różne formy aktywności dla wszystkich chętnych. W środowe popołudnie rozegrany został mini turniej piłki ręcznej plażowej. Zawodom przygotowanym przez PGE Vive Kielce towarzyszyły gry i zabawy prowadzone przez trenerów Mini Handball Academy. W ciągu całego Festiwalu Sportów Plażowych odbędą się turnieje plażowych odmian siatkówki, piłki ręcznej i piłki nożnej. W weekend 31 sierpnia i 1 września na rynku królować będzie beach handball. W sobotę turniej rozegrają panie, a w niedzielę panowie.